Zapraszam na zdalne lekcje online pod hasłem Biologia i chemia wokół nas. Przeprowadzę doświadczenie kameleon, czyli wykrywanie cukrów redukujących za pomocą manganianu 7 potasu. Do pierwszej zlewki wlewam manganian 7 potasu i roztwór wodorotlenku sodu, żeby odczyn roztworu był zasadowy. Barwa roztworu jest fioletowa. Do drugiej zlewki dodaję glukozy i wlewam do manganianu 7 potasu. Barwa zmienia się z fioletowej na zieloną, a następnie przechodzi w barwę pomarańczową. Są to kolejne etapy redukcji manganianu 7 potasu do manganu na plus czwartym stopniu utlenienia. Glukoza utlenia się do kwasu glukonowego. Jest to jedno z doświadczeń podsumowujących wiadomości z klasy pierwszej. Zestaw kolejnych doświadczeń z chemii i biologii przekażę kolejnym uczniom.
Do wykonania doświadczenia, co siedzi w cytrynie, potrzebujemy dwóch plastikowych pojemników, czterech zimnych szklanek, zimnego spirytusu, wody, filtrów do kawy, drewnianych patyczków, drożdży oraz cytryny. Kroimy drobno cytrynę. Pokrojoną cytrynę wrzucamy do pojemnika. To samo robimy z drożdżami i wrzucamy też do pojemnika. Wlewamy tą samą ilość wody do obu pojemników i wszystko razem miksujemy. Do zimnych szklanek wkładamy filtr, tworząc przesącz. I przelewamy tutaj zmiksowaną cytrynę z wodą, a następnie drożdże. Do uzyskanych przesączy delikatnie wlewamy po 100 ml 95% alkoholu.
Na powierzchni jest widoczna półprzeźroczysta substancja. Zbieramy ją delikatnie patyczkiem. Po wyciągnięciu wygląda właśnie tak. Jest to pektyna. To samo robimy w szklance z drożdżami. Pierwszy patyczek jest to przesącz z cytryny, a drugi z drożdży. Wniosek. Ściana komórkowa cytryny zawiera pektynę, lecz drożdże nie mają w swojej ścianie komórkowej pektyny. Doświadczenie z chemii trafia do Martyny.
Wykonam eksperyment z kwasem cytrynowym oraz proszkiem do pieczenia i sprawdzę, jak te dwa składniki reagują z wodą. Do eksperymentu będziemy potrzebować jednego opakowania proszku do pieczenia, 3 opakowań kwasku cytrynowego, płynu do naczyń, wody oraz barwnika spożywczego. Do dzbanka wsypujemy kwasek cytrynowy, następnie proszek do pieczenia i dokładnie mieszamy. Następnie dodajemy odrobinę barwnika spożywczego.
Już.
Następnie dodajemy płynu do mycia naczyń i wszystko mieszamy. Mieszając, składniki się połączyły i zaczyna powstawać piana. Dolewamy odrobinę wody.
To.
Jak widać, masa się powiększyła. Tak też to działa z ciastem. Powstają pęcherzyki powietrza i objętość ciasta się powiększa.
Czy.
Moim doświadczeniem jest zbadanie wpływu alkoholu etylowego na liście. Do doświadczenia potrzebujemy spirytusu, liści, szklanki i ręcznika papierowego. Trochę spirytusu do szklanki. I teraz wsadzamy te liście do tej szklanki, tak żeby się zanurzyły. Alkohol etylowy odbarwia liście, ponieważ barwniki fotosyntetyczne, zarówno chlorofila, jak i karotenoidy, są związkami niepolarnymi, więc źle rozpuszczają się w wodzie, natomiast bardzo dobrze rozpuszczają się w alkoholu. Teraz doświadczenie z chemii przekazuję Martynie.
I już.
Mam do wykonania dyfuzję atramentu z wodą i octem. Mam dwie szklanki, jedną z ciepłą, drugą z zimną wodą. Do ciepłej wody dam kilka kropel atramentu.
I do zimnej tyle samo kropel. Dyfuzja zachodzi w wodzie ciepłej, a atrament traci swoją barwę. Pod wpływem octu atrament otrzymuje swoją barwę. Kolejne doświadczenie z biologii jest dla Julki.
Nasz temat to wykrywanie skrobi w produktach spożywczych za pomocą jodyny. Najpierw sprawdzę w wodzie. W mące ziemniaczanej, twarogu, jajku, ziemniaku i fasoli. Jak widać, woda zabarwiła się na żółto, mąka ziemniaczana na granatowo, twaróg na żółto, jajko na żółto, ziemniak na granatowo i fasola na granatowo. Czyli mąka ziemniaczana, ziemniak oraz fasola zawierają skrobię.
Tematem naszego doświadczenia będą barwniki roślinne. Potrzebujemy miski z trawą, acetonu, czyli zmywacza do paznokci, ołówka z naczepioną na niego bibułą i szklanki. Należy wlać aceton do miski z trawą i zrobić z niej zawiesinę. Ja już wykonałem taką zawiesinę. Tak ona powinna wyglądać. I teraz należy przelać zawiesinę do naszej szklanki. Aby ułatwić sobie zadanie, skorzystam z lejka.
Teraz należy umieścić ołówek i po godzinie sprawdzić, co się zmieni z bibułą. Tematem naszego doświadczenia będą barwniki roślinne. Potrzebujemy miski z trawą, acetonu, czyli zmywacza do paznokci, ołówka z naczepioną na niego bibułą i szklanki. Należy wlać aceton do miski z trawą i zrobić z niej zawiesinę. Ja już wykonałem taką zawiesinę. Tak ona powinna wyglądać. I teraz należy przelać zawiesinę do naszej szklanki. Aby ułatwić sobie zadanie, skorzystam z lejka. Teraz należy umieścić ołówek i po godzinie sprawdzić, co się zmieni z bibułą. Po godzinie na bibule możemy zauważyć barwne paski. Wnioskując, powstał nam chromatograf, który ukazał nam, że barwy roślinne są złożone.
Do każdej z trzech szklanek wbiłam białko jaja kurzego. Pierwszą z nich zalałam gorącą wodą. Do drugiej wlałam alkohol etylowy. Do trzeciej szklanki wlałam wodę w temperaturze pokojowej. Jak możemy zaobserwować, białko w dwóch pierwszych szklankach ścięło się. Do każdej z trzech szklanek wbiłam białko jaja kurzego. Pierwszą z nich zalałam gorącą wodą. Do drugiej wlałam alkohol etylowy. Do trzeciej szklanki wlałam wodę w temperaturze pokojowej. Jak możemy zaobserwować, białko w dwóch pierwszych szklankach ścięło się.
Dostałam kapustę pekińską, barwnik i wodę. Z otrzymanych składników mogę przeprowadzić doświadczenie przewodzenia wody w roślinach. Nalewamy wodę do 3 szklanek. Do 2 dodajemy barwnik, jedna zostaje z samą wodą. Teraz to wymieszamy. Do każdej ze szklanek dodajemy liść kapusty. Czekamy, aż nasza kapusta się zabarwi.
W pudełku dostałam doświadczenie o przewodzeniu wody w roślinach. Obserwacja jest taka, że w dwóch pierwszych szklankach, w których był barwnik, liście zabarwiły się, a w ostatniej, w której była sama woda, liść pozostał bez zmian. Wniosek tego doświadczenia jest taki, że rośliny zawierają tkankę przewodzącą wodę ze związkami mineralnymi i wraz z wodą liście pobrały barwnik, który sprawił, że liście stały się kolorowe.
Dzień dobry moi Państwo. Dziękuję Wam bardzo za wszystkie doświadczenia, które przeprowadziliście. Otrzymałam już pudełko z Waszymi wnioskami. Wobec tego w późniejszym terminie przeanalizujemy sobie Wasze wnioski z doświadczeń. Bardzo się cieszę, że przygotowaliście i zaangażowaliście się w te doświadczenia, ponieważ one są podsumowaniem pracy w pierwszej klasie nauki biologii i chemii. Moi kochani, są to doświadczenia, które każdy z Was może przeprowadzić samodzielnie w domu. Z racji sytuacji panującej w Polsce nie mogliśmy tego przeprowadzić na lekcji, a tym sposobem pokazujecie swoim kolegom i koleżankom, że można się chemią i biologią bawić również w domu i przy okazji nauczyć się bardzo wielu ciekawych rzeczy. Dziękuję Wam bardzo. Koniec.